Cześć, witam. Dzisiaj na fi- dzisiejszym filmie jest remont ulicy i jednocześnie rozpoczynamy serię odcinków Latozkulasuper. Znaczy to jest seria moja. I w tym odcinku zaczynamy. Czyli wszystko, co będzie przez wakacje filmowane, to tak to nazwałem. Yy, to jak widzimy, ulica remontowana, już bardzo ładnie wygląda. Jest to Drzymały, nowe latarnie, wszystko będzie tu nowiuteńkie. Droga ogólnie wygląda na skończoną, lecz nie, bo jeszcze tam pod wiaduktem na skrzyżowaniu robią. I dlatego się wydaje, że to skończone, a jeszcze nic tu nie jeździ. No ale jak zrobią tą drogę, ym, mam nadzieję, że Wojska Polskiego po przebudowie będzie tak samo wyglądała. Idziemy pod wiadukt teraz zobaczyć. I tam za wiaduktem się dzieją prace teraz. Ja pozdrawiam was i do zobaczenia w następnej serii wakacji Latozkulasuper. Cześć.